Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Jak myślę o Światowych Dniach Młodzieży, to pierwsza rzecz, która gdzieś tam mm, zawsze wpada mi w głowę, to jest na pewno ym, Stary Sącz, bo jakby to jest taki moment, który, do którego w jakiś sposób w naszej diecezji przygotowywaliśmy się. Oczywiście było dużo wcześniej różnych spotkań, które, e, które w jakiś tam sposób przygotowywały nas do Światowych Dni Młodzieży i też ja bezpośrednio gdzieś tam w tym uczestniczyłam, byłam jednym z organizatorów tych naszych spotkań, e, e, zarówno diecezjalnych, jak i czasem w ramach dekanatów. Ale myślę, że takim, takim właśnie najważniejszym punktem, którym gdzieś tam zapadł w mojej głowie i do którego bezpośrednio się przygotowywaliśmy, to właśnie jest spotkanie w Starym Sączu. I to, gdzie mogliśmy, udało się nam wspólnie z, z wieloma y, młodymi ludźmi uzdolnionymi, uzdolnionymi muzycznie, zarówno wokalnie, jak i instrumentalnie, mogliśmy przygotować piękną y, Eucharystię, później przepiękne uwielbienie i w ogóle to wspaniałe spotkanie, które, które naprawdę w jakiś sposób dla mnie, szczerze powiedziawszy, chyba było y, najważniejszym takim momentem w trakcie tych Światowych Dni Młodzieży. Później oczywiście był Kraków i tam dużo również y, wspaniałych rzeczy się działo, ale jakby, y, ale jakby myślę, że to był taki element, w którym najbardziej dla mnie osobiście y, był wyczuwalny ten wspaniały klimat, klimat to złe słowo, ta atmosfera to no, ta, ta atmosfera modlitwy, wspólnoty, jedności, tej takiej młodej, młodzieńczej radości wspaniałej, która tam była, tej modlitwy tych młodych ludzi, że zarówno wspólnie potrafiliśmy się modlić na, na Eucharystii, na uwielbieniu, jak i później wspólnie integrować i bawić się. Zaczęłam od Starego Sącza, ale myślę, że też takim dla mnie osobiście ważnym elementem było zarówno przywitanie Krzyża Światowych Dni Młodzieży w naszej diecezji w Limanowej, jak i pożegnanie tego krzyża, czyli cała peregrynacja, czyli otwarcie i zamknięcie peregrynacji Krzyża Światowych Dni Młodzieży w naszej diecezji. To też był taki moment dla mnie, no myślę, bardzo ważny i bardzo wzruszający, bo myślę, że każdy moment peregrynacji ma takie, takie momenty y, takiego właśnie wzruszenia, gdzie ten, y, czy to obraz, czy figura, czy właśnie krzyż wchodzi do kościoła i ja właśnie pamiętam osobiście, że, że moje osobiste przeżycia i moje osobiste wrażenia, y, kiedy on przyjechał na rynek w Limanowej, no powiem szczerze, ciary były. I tak samo w drugą stronę, kiedy go żegnaliśmy właśnie tutaj w, na placu katedry, żegnaliśmy go i, i to były takie momenty, które mówiły o tym, że te Światowe Dni Młodzieży są już tuż, tuż i że taka, taka, to była taka namiastka pewnie tego, tego wszystkiego, co będzie się później działo. No i później był właśnie Stary Sącz, gdzie było Mnóstwo wspaniałych rzeczy, mnóstwo wspaniałych osób i y, niesamowita y, y, wspólnota, modlitwa. No i później był Kraków. I w Krakowie też było mnóstwo y, y, wspaniałych momentów. Aczkolwiek myślę, że dla mnie Kraków już o tyle był takim... Hmm. Ja nie jechałam do Krakowa, mieszkam w Krakowie od dziesięciu lat, w związku z tym nie miałam takiego odczucia, że jadę gdzieś i jadę po prostu na Światowe Dni Młodzieży, bo byłam u siebie. Ale powiem o jednym taki, o dwóch takich momentach, które gdzieś tam zapadły mi bardzo głęboko w, w pamięć. Wszystko było oczywiście piękne. Piękna była droga krzyżowa, piękne było czuwanie w sobotę i, i nabożeństwo. Ale mnie osobiście najbardziej chyba tak rozbroił właśnie pod, głównie pod kątem modlitewnym poranek. Nasz poranek niedzielny po nocnym czuwaniu, kiedy o godzinie pewnie jakiejś piątej rano obudziło nas takie, takie palące słońce, przynajmniej mnie obudziło. I, i taka była cisza na tym polu, bo oczywiście w, wspaniała atmosfera była w sobotę, było wspaniale mnóstwo muzyki, mnóstwo tańca, mnóstwo modlitwy, ale w, so-, w niedzielę rano była taka wspaniała modlitwa, y, wspaniała taka atmosfera właśnie wspólno, wspólnej modlitwy i, y, i ona tak naprawdę trwała aż do Eucharystii. I powiem szczerze, że dla mnie osobiście chyba ten moment był najważniejszy i taki najbardziej, największe wrażenie na mnie wywarł ten moment właśnie tej, tego przygotowania do Eucharystii i sama stricte Eucharystia na zakończenie Światowych Dni Młodzieży. A już takim najwspanialszym, już najwspanialszym elementem było, że to, to też miałam oczywiście jakby to, to szczęście, że, że mogłabym, mogłam być troszeczkę zaangażowana też w Krakowie, zarówno pod kątem koncertu na Błoniach po Drodze Krzyżowej, jak i pożegnania papieża, które miało miejsce na Balicach i tak jakby droga po mszy świętej bardzo szybko musieliśmy się przetransportować na Balice. I miało być tak pięknie, miało być piękne pożegnanie papieża tutaj z zespołem Promyczki z Nowego Sącza. Była piękna scena, byli muzycy i niestety zaczął padać deszcz, ale to taka była burza, że wszystko właściwie zalało. Papież tak naprawdę wysiadł z samochodu i wsiadł od razu do samolotu. I powiem szczerze, że ktoś by pomyślał, że nie wiem, że, że mogli, nie, że, nie wiem, że, że mogliśmy być źli, że moglibyśmy, nie wiem, byśmy być, być zdenerwowani, że, że miało być tak pięknie, a w sumie nie do końca się udało. Ale naprawdę tam też był tak wspaniały klimat i tak wspaniała atmosfera takiej jedności w ogóle, pełno dzieci, pełno radości w ogóle, więc ym, ja osobiście, oczywiście wiadomo, było żal, bo jednak jakby była pogoda, papież by wyszedł, coś powiedział, my tu byśmy zaśpiewali i byłoby Pewnie pięknie i wspaniale, ale to, że nas zlało po prostu do... Wszyscy byli mokrzy, łącznie z instrumentami i, i ze wszystkim, co, co było na scenie, to mimo wszystko było naprawdę, no... Ja osobiście bardzo się cieszę z tego pożegnania papieża, bo było naprawdę bardzo tak... Myślę, że było czuć po prostu tą wspólnotę i to, że ci ludzie, którzy tam byli, bo byli też tam ludzie dorośli, były dzieci, oni wiedzieli, po co tam są. I to nie było kwestia, nie była kwestia tylko i wyłącznie pożegnania papieża, ale zbudowania takiej właśnie wspólnoty. I myślę, że to we mnie osobiście też jakby, to jest taka rzecz, która została po Światowych Dniach Młodzieży, że, że wspólnota ma siłę i, i że jest mnóstwo ludzi, którzy, mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi dobrej woli, którzy po prostu chcą działać i chcą zarażać tą wspaniałą radością, tą niesamowitą jakby chęcią modlitwy w każdym, na każdy sposób, bo możemy się modlić zarówno za pomocą tańca, śpiewu, ale i różnych innych form kultury, które jakby na Światowych Dniach Młodzieży gdzieś było pokazane na każdym kroku. Więc myślę, że to gdzieś w jakiś sposób najbardziej we mnie utkwiło i pro-, zaprocentowało teraz na ten czas po Światowych Dniach Młodzieży.